Księga Kapłańska, rozdział 3. Jeżeli ktoś chce złożyć dar z większego bydła jako ofiarę biesiadną, niech złoży zwierzę bez skazy, samca lub samicę, wobec Pana. Położy rękę na głowie swego daru i zabije go przed wejściem do namiotu spotkania. Potem kapłani, synowie Arona, pokropią jego krwią ołtarz dookoła. Potem złoży z ofiary biesiadnej ofiarę spalaną dla Pana. To jest tłuszcz, który okrywa wnętrzności i cały tłuszcz, który jest nad nimi, a także obie nerki i tłuszcz, który je okrywa, który sięga do lędźwi, oraz płat tłuszczu, który jest na wątrobie. Przy nerkach go oddzieli. Synowie Arona zamienią to w dym na ołtarzu przy ofierze całopalnej, która jest na drwach na ogniu. To jest ofiara spalana, woń miła Panu. Jeżeli zaś ktoś chce złożyć w darze coś z drobnego bydła jako ofiarę biesiadną dla Pana, niech złoży zwierzę bez skazy, samca lub samicę. Jeżeli chce złożyć w darze owcę, niech złoży ją przed Panem. Położy rękę na głowie swego daru, potem zabije go przed namiotem spotkania. Synowie Arona pokropią krwią zwierzęcia ołtarz dookoła. Potem złoży z ofiary biesiadnej ofiarę spalaną dla Pana. To jest cały tłuszcz ogonowy, należy go oddzielić tuż przy samej kości ogonowej. I tłuszcz, który okrywa wnętrzności oraz cały tłuszcz, który jest nad nimi. I obie nerki wraz z tłuszczem, który je okrywa, który sięga do lędźwi, a także płat tłuszczu, który jest na wątrobie, przy nerkach go oddzieli. Kapłan zamieni to w dym na ołtarzu jako pokarm ofiarę spalaną dla Pana. Jeżeli ktoś chce złożyć w darze kozę, niech złoży ją przed Panem. Położy rękę na jej głowie i zabije ją przed namiotem spotkania. Synowie Arona pokropią jej krwią ołtarz dookoła. Potem jako dar spalany dla Pana złoży tłuszcz, który okrywa wnętrzności oraz cały tłuszcz, który jest nad nimi. Obie nerki wraz z tłuszczem, który je okrywa, <clears throat> który sięga do lędźwi, a także płat tłuszczu, który jest na wątrobie. Przy nerkach go oddzieli. Potem kapłan zamieni to wszystko w dym na ołtarzu. Jako pokarm spalany, woń miłą Panu. Cały tłuszcz będzie dla Pana. To jest ustawa wieczysta na wszystkie czasy i na wszystkie pokolenia we wszystkich waszych siedzibach. Ani tłuszczu, ani krwi spożywać nie będziecie. Koniec rozdziału 3 Księgi Kapłańskiej.